Ponieważ Księżyc krąży wokół Ziemi, Słońce nie zawsze oświetla go tak samo. Kiedy cała powierzchnia Księżyca zwrócona w stronę Ziemi jest oświetlona, wtedy mówimy o pełni. A gdy promienie Słońca nie oświetlają Księżyca od strony, którą obserwujemy z Ziemi, wtedy nie jest on widoczny. Tę fazę Księżyca nazywamy nowiem. Podczas swojej wędrówki wokół Ziemi Księżyc wydaje się zmieniać kształt. Te poszczególne kształty nazywamy fazami Księżyca. Są to nów, kiedy Księżyca nie widać, wzrastający sierp, pierwsza kwadra, księżyc garbaty, kiedy Księżyca przybywa, pełnia, gdy cała powierzchnia jest oświetlona, księżyc garbaty, podczas gdy zaczyna go ubywać, ostatnia kwadra i ubywający sierp.
Sponsorem programu był Epoch, producent zabawek Sylvanian Families.